Techland nie przestaje zaskakiwać. Niedawno gameplay The Beast, ciągle ujawniane szczegóły odnośnie nowej produkcji, prawie remaster Dying Light jeden, który swoją drogą ma już ponad dziesięć lat. Dokładnie wczoraj dostaliśmy trailer nowej kolaboracji, czyli Dying Light dwa z Balatro. Cudowne połączenie, klauny są zawsze mile widziane w horrorach. Do tego jest on darmowy, więc brzmi to jeszcze lepiej. Po wejściu do gry możemy napotkać dwa plakaty w stylu Balatro. Po wejściu z nimi w interakcję dadzą nam one zadania. Zacznijmy od tego łatwiejszego, który znajdziecie na terenie bazaru. Wszystko, co trzeba zrobić, to znaleźć pięć kart. Najpierw trzy karty na terenie bazaru, są one generowane losowo, dlatego nie zawsze będą w tych samych miejscach. Po znalezieniu ich musimy zebrać kolejną parę poza bazarem, ale za to oznaczoną na mapie. Po powrocie do plakatu znajdziemy skrzynię, a w niej nagrody, o których opowiem później. W kantynie znajdziemy drugi plakat, dzięki któremu dostaniemy zadanie z zagadką. Prowadzi ona nas do wieżowca V N C w okolice Wielkiego V. W czerwonej skrzyni niedaleko znajdziemy kolejną zagadkę, prowadzącą nas do Downtown. W Gildii Gońców korzystamy z linki, aby udać się na dach budynku i znaleźć tam kolejną zagadkę w czerwonej skrzyni. Ta z kolei prowadzi nas niedaleko statku S P przy zawalonej autostradzie. Znajdziemy tam kolejną skrzynkę, a w niej następną zagadkę. Prowadzi ona na wyspę Świętego Pawła, do tego kościoła, a dokładniej naprzeciw statuły na tyłach. Na podwyższeniu znajdziemy ostatnią czerwoną skrzynię, w której będzie kolejna nagroda. Teraz trochę o nagrodach. Mamy lotnię, która wygląda bardzo dobrze. Znajdziemy na niej klauna, który świeci, gdy tylko zapadnie noc. Jeśli chodzi o strój, dla mnie wygląda dobrze i nie ma się do czego przyczepić, ale dodałbym świecące oczy lub maskę, żeby ładnie kombinował się z lotnią podczas nocy. Teraz to co najlepsze, broń. Dostajemy nóż wraz ze schematem. Nie jest on najsilniejszy, ale nie oszukujmy się, bardzo ciężko znaleźć nóż w Dying Light dwa, a jest to jeden z najlepszych rodzajów broni. No, zaraz po kastetach. Obrażenia są zwiększane wraz z mnożnikiem, który powiększa się z każdym trupem. Możemy dzięki temu osiągnąć okolice tysiąca obrażeń. Teraz zawieszka dająca nam jeden z dwunastu losowych efektów od zwiększonych obrażeń, redukcji ich, aż po one-shotowanie wszystkiego, co nie jest bossem. Dajcie znać w komentarzu, który wariant przypadł wam najbardziej do gustu. W dwóch słowach, zajebisty update. Techland potrafi w takie rzeczy i mam nadzieję, że pokażą to też przy The Beast. Warto wykonać misję chociażby dla samego stroju, bo kto z nas nie marzył o bieganiu w przebraniu klauna i szatkowaniu zombie. Dobra, nie oceniajcie mnie. Jak jesteście nowi na kanale, to witam z otwartymi rękoma, a jak już jesteście stałymi widzami, to dziękuję za wsparcie. Zostawcie coś po sobie, a jeśli chcecie pojawić się w napisach końcowych, to sprawdźcie opcję wspierania. Trzymajcie się i do usłyszenia.